Cześć i witam Was w kolejnym odcinku z Rise of the Tomb Raider. Dawno się nie widzieliśmy, tym bardziej tej gry już dawno nie nagrywałem, więc na nowo zaczynamy. Pooglądałem poprzedni odcinek jeszcze swój, tak żeby się trochę dowiedzieć, gdzie my jesteśmy i co robiliśmy, więc już trochę sobie przypomniałem. Patrzę tylko, że chyba grafika jest źle ustawiona, bo bardzo wolno idzie. Nie odpalałem gry od kiedy mój laptop zaszwankował, więc wszystkie opcje graficzne są źle ustawione. To będzie trzeba po prostu wyłączyć. Cienie. Właściwie to już wezmę. Nie, to chyba będzie za mało, żeby dobrze działało. Nie chcę za dużo zmieniać też, bo możliwe, że... Aha, włączone Pure Hair jest. Wyłączę. Bo jak będę coś zmieniał w rozdzielczości, to mi zacznie kompletnie gra... Znaczy ten, wyłączy mi się nagrywanie. Powiedzmy, że ciągle coś jest nie tak, ja nie wiem. Właściwie to jak? Ekran jest ustawiony na 1920. Nie, tu nie będę nic robił. Chyba będzie ok, nie wiem. Dobra. O, już jest fajnie. Muszę teraz się przyzwyczaić trochę też do przycisków, do tego, bo trochę pozapominałem. Już dawno nie grałem. Da się zaznaczyć to, czy nie? Da się tam w ogóle wrócić jeszcze? To się idzie tam.
No co za przycisk muszę wcisnąć? Opuść się. No. Na C? Niemożliwe. No, trzeba będzie się przyzwyczaić na to, jak mówiłem. Co ja tu mam? Nie przeczytałem tego? A, czy to białe są te, co nie... Znowu zapomniałem, czy to te szare to już zrobione, tak? Czy białe to jest zrobione? Dobra. Idziemy dalej. Jeszcze się tu wróci. Moment. Jak to było? Czy to się dało tak? Dobra, nie da się. Nie, tutaj wlazłem. To jest to miasto. Czy nie muszę wejść chyba tam na górę? Tak? Żeby tą liną wejść tam. Sobie pogorszyłem sprawę. Gdzie idę? Nie. Jednak nie. Jak tam wejść na górę? Dalej ta grafika trochę ścina grę. No ale no, musisz przeboleć to i wy też w tym odcinku. W następnym to poprawię. Mogłem pierwszy test zrobić właściwie.
A, dobra. Nie, przyciski też muszę wszystkie na nowo robić? Przecież miałem scroll, żeby zmienić tę broń. Już nie mogę. Popieprzone. Trochę. Dobra, to jest C. Przecież ja miałem to na shift chyba. Czy na control. A biegać? Dobra. Bieganie jest na shift. Możemy iść dalej. Chyba wezmę inną broń. Zero... A, granatów, dobra. Ona sama już. Okej. Jak zwykle wszystko musi się walić. Przecież to jest Lara Croft. No co? No szybciutko, szybciutko. Fajnie, fajnie. No jednak wzięła tą broń. Heh, trafiłem niechcący właściwie. Ale to wszystko mi się rozmazuje, serio. Nic nie widzę. Trochę się grało w Rainbow Six i w Velvet Assassin, więc kompletnie inaczej się już... No kurczę, nie mogę w głowę trafić? No, przecież to głowa była. No i gdzie oni są? A, tu.
Tak,
Widziałem, że 83% już jest ukończonej gry, więc to będzie chyba już prawie koniec. Ja wam zostawiłem to na koniec.
Lara, trójca się przebiła! Nie możemy!
Ja bym spierdalał, a nie tak chodził powoli. Ach. Aha. No. <laughs> Nie no. I gdzie teraz? Aha. Dobra, idziemy, idziemy. Labirynt 3D. Tak można to nazwać. W każdym Tomb Raiderze. Że labirynt... Właściwie to nie. Labirynt ma kilka wyjść i tylko jedną dobrą. Ło, co tam się dzieje? Myślałem, że tam ludzie są? Ale w którą stronę ja mam iść? Tutaj. Strzała do wspinaczki. No, przecież ja to wiem. I dokąd? Tam na górę będę musiał? Czy w którą stronę? Aha, tam, dobra.
Lecimy. Ło. Aha. Nie jest takie oczywiste teraz w tych Tomb Raiderach, gdzie masz iść. Musisz naprawdę się rozglądać. Co jeszcze? Jeszcze, dobra. No i co? Jest tu w ogóle coś, czy ja po prostu muszę spieprzać cały czas? <laughs> Jezu. Już myślałem, że będzie polarze. Bo trochę za głośno mam tą grę. A, tu sobie ognisko mogę. No spokojnie. Czemu nie? Umiejętności 4? Serio? Nie używałem tego wszystkiego? Dobra. Zobaczmy, co tu mamy. Dobra. Niech będzie. No i dobra. Co tu jeszcze można? Dostępne bronie. Tyle tych rzeczy mam. Ja nie wiem, skąd ja to wziąłem, że w ogóle tego nie robiłem. Pistolet. Pistolet już wszystko ma. Od kiedy ja mam tą końcówkę jak USP Match? Co ja w ogóle nie sprawdzałem tych rzeczy wtedy? Czy to jakaś była aktualizacja ostatnio? Dłużej nie pograłem i już nie wiem. No kurczę, jak USP Match ma ten ciężarek z przodu. Chociaż to nie jest USP. Ale dobra, karabinek fajny.
Szybkość przeładowania. Bo ja wiem, nie jest to takie potrzebne. To niech zostanie. Idziemy dalej. Ło. Wejdź na szczyt wieży. Weź i wejdź.
O nie, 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 nie!
Tak. <laughs> A jak nie? Jakże inaczej. <laughs> Trochę sekwencja jak w tym... Jak wspinaczka w poprzednim Tomb Raiderze na tą wieżę radiową. Gdzie oni biegną? Oni też umieją się wspinać? Gdzie on idzie w ogóle? Oni. Skąd ten się wziął? <laughs> Te błyszczące rzeczy za bardzo błyszczą. Na przykład jej amunicja do shotguna. Naprawdę to za bardzo błyszczy.
Cholera, muszę się ruszać.
No to się rusz. No i co? Aha, dobra. Dobrze, że skoczyłem, bo inaczej by spadła chyba. Ło. Jeden drugiego zrzuca? Co oni? Jakiś wyścig jest, czy co? No i co? Aha. Między sobą walczą, żeby być tym najlepszym, tym... O Jezu. Heh. Dobre. Okej. Ojej. Aha. No kurwa.
No! No weź się. <laughs> Ja dziękuję. Ile on musiał dostać w mordę, żeby się odpieprzyć. Nie rozumiem tego headshot, to co to jest? Dla nich to jakby nic. Czyli oni strzelają.
Anna.
Aha. Ja myślałem, że to że rycerze między sobą walczą.
Sofio! Gdzie jesteś?
Widzę cię, Laro. Zrobimy wszystko, żeby ci pomóc.
Dziękuję, Sofio. Przyda się wszelka pomoc.
Oczywiście. No. O ty. No nie no. Grzybki? No. Dobra. Jak się granatę używało? Nie? Okej. Coś tu jeszcze było? A, to nie.
Co tu się dzieje?
Lara, musisz się ukryć. Zaraz będziemy strzelać, a ty jesteś odsłonięta.
No co ty? Nie no. Zabiłem go? Jest tak daleka? Okej, okej. Dla mnie bomba. Ale to się rusza wszystko, ja pierdolę. O kurczę, no. Hej. No.
Szlak!
Co jest?
Dziękuję, Sofio. Niezły strzał.
Bierz co twoje. Nie no. Myślałem, że radio wziął. Idziemy.
Kurczę, tutaj jest taki chaos, że w ogóle nie wiesz, co tu się dzieje i co robisz. Od tego momentu Lara nie napotka żadnych obozów, nie będzie mogło. Czyli to już będzie koniec. Gdzieś. O kurczę. To tak zwlekałem koniec gry? 27 minut gram, no to nie wiem, czy ja to mam na następny odcinek dać. A może. Będzie o jeden odcinek więcej. Trochę suspense będzie na następny raz. Więc będę kończył. Dzięki za waszą uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!